Dziś w gabinecie. Dziś w gabinecie usłyszałam coś, co poruszyło mnie bardziej, niż bym się spodziewała. Młoda kobieta powiedziała: Ja już nie wiem, kim jestem, kiedy nikt nic ode mnie nie chce. Zapadła cisza, taka, w której nie trzeba mówić. I pomyślałam wtedy, że wielu z nas buduje siebie na tym, co robimy, a nie na tym, kim jesteśmy. Na byciu potrzebnym, na byciu użytecznym, na dawaniu, organizowaniu, pomaganiu, dopasowywaniu się. Tylko że w pewnym momencie przychodzi dzień, w którym nikt niczego od nas nie chce. I wtedy okazuje się, że zostajemy sami ze sobą, często zupełnie nieznaną osobą. To, co wtedy możemy zrobić, to zacząć poznawać siebie od nowa. Nie przez pryzmat tego, co trzeba, co inni potrzebują, ale tego, co czujemy, czego chcemy, co nas porusza i co nas uspokaja. Bo powrót do siebie to nie egoizm, to odwaga. Takie rozmowy zdarzają się w gabinecie częściej, niż mogłoby się wydawać. I za każdym razem przypominają mi, że praca psychoterapeuty to nie tylko pomoc, to wspólna podróż w stronę prawdy o sobie.